Groszy, kurwa, ale nie ma czegoś takiego jak osiemdziesiąt sekund, jest po sześćdziesięciu sekundach się zaczyna minuta i jest minuta dziesięć, minuta dwadzieścia, wiesz. Macie?
Funkcjonariusz Kowal
To co, to jak, jak masz kurwa sto sekund, to się dopiero zmienia w minutę, czy jak? Bo ja już nie kurwa... Dobra, spierdalajcie, kurwa.
osiemdziesiąt siedem, przypomnę.
Ja nie umiem kręcić hula hopem. Nie umiem kręcić hula hopem. Nie umiem. Ja nie umiem kręcić hula hopem.
Nadchodzi kilka pięknych.
Dobra, wy jesteście chorzy, kurwa, na głowę.
No pokażę wam, jak kręcę hula hopem. No nie potrafię. No patrz, no nie umiem.
Celowe
Ła, no.
Ile to jest minuta dwadzieścia? sto dwadzieścia sekund. Tak?
Klamczuszek.
No nie potrafię kręcić hula hopem, no.
Nie no, albo wy mnie trolujecie, kurwa, albo... Czekaj, minuta dwadzieścia to jest sześćdziesiąt sekund plus sześćdziesiąt sekund to jest sto dwadzieścia sekund, kurwa. To